Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych i o tym, jak przekładają się poszczególne głosy ludzi na to, kto zostaje prezydentem Stanów Zjednoczonych. W 2016 roku, czyli w ostatnich wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, Hillary Clinton zdobyła około 3 miliony więcej głosów, a i tak przegrała wybory. To jak to wygląda? Wygląda to tak, że ludzie głosują tak jak w każdym normalnym, demokratycznym kraju. Ale jak te głosy są liczone, to już jest inaczej. W Stanach Zjednoczonych ostatnią decyzję, kto będzie prezydentem, mają elektorzy. W każdym stanie ilość elektorów jest inna. W niektórych jest ta sama, w zależności od tego, czy stan ma podobną liczbę ludności. Tak na przykład jest na Florydzie, w Nowym Jorku. W tych dwóch stanach mamy 29 elektorów. Czyli jak to wygląda? Wygląda to tak, że jest 538 elektorów na cały kraj. Poszczególne stany, w zależności od liczby mieszkańców, mają mniej lub więcej elektorów. Największym stanem w Stanach jest Kalifornia, ma 55 elektorów. Floryda, jeżeli dobrze pamiętam, ma 29 i Nowy Jork ma 29. Drugim stanem jest Teksas. Oni, nie pamiętam ile mają, mają 30 parę elektorów. I to wygląda tak, że ludzie normalnie idą głosować na swojego kandydata. W danym, chciałem powiedzieć kraju, w danym stanie, w którym największą liczbę głosów dostaje, dajmy na to, okej, może wytłumaczę to na takim najbardziej prostym przykładzie. W Kalifornii, dajmy na to, ludzie głosują, wygrywa Joe Biden. Wtedy elektorzy powinni zasugerować się wolą ludzi i 55 elektorów powinno zagłosować za Joe Bidenem. Czyli powiedzmy Joe Biden ma 55 głosów. Dajmy na to, w Nowym Jorku wygrywa znowu Joe Biden i wtedy 29 elektorów powinno zagłosować za Joe Bidenem. Czyli wtedy 55 dodać 29, ile jest 84, tak? 84 głosy ma już wtedy Joe Biden. Na Florydzie, dajmy na to, wygrywa Donald Trump. I on wtedy ma 29 głosów. I tak stan po stanie dokładają się te cegiełki, głosy się zbierają i żeby zostać prezydentem, trzeba uzbierać 270 głosów elektorskich lub więcej. Minimum to jest 270. Czyli jak łatwo możecie pomyśleć teraz, nie jest trudno zdobyć więcej głosów ogólnie jako ludzie, którzy głosują na daną osobę. Można zdobyć więcej głosów, a można przegrać wybory. Bo dajmy na to, w Kalifornii może więcej ludzi oddać głos na któregoś z kandydatów, ale ogólnie liczą się te głosy elektorskie. I często jest tak, bo to można było powiedzieć, a to jest tak, najczęściej to i tak nie jest do końca, bo w większości głosy pokrywają się z elektorami. No nie do końca, bo właśnie tak jak już wcześniej powiedziałem, w 2016 roku tak wygrał Donald Trump. Tak samo było w momencie, kiedy George W. Bush wygrał z Gorem. Wtedy tam były afery na Florydzie. Ludzie właśnie tam mieli problem, tam dopatrywali się, kto jak głosował. No w końcu to sąd wszystko ukrócił i okazało się, że George W. Bush został prezydentem. I teraz jeszcze wam opowiem, dlaczego najczęściej się słyszy o paru stanach. Na pewno oglądacie wiadomości, jak kogoś to interesuje, i najczęściej się mówi o Teksasie, Florydzie, Pensylwanii, Wisconsin, Michigan. To są stany tak zwane swing states, czyli stany, gdzie ludzie głosują raz na kandydata z partii republikańskiej, raz na kandydata z partii demokratycznej. Na przykład już mówiłem o Kalifornii. Kalifornia jest takim stanem, który już od wielu lat głosuje przeważnie na kandydata z Partii Demokratycznej i dlatego, mimo że to jest największy stan, już teraz nie wzbudza takiego zainteresowania, dlatego że okej, już wiadomo, demokraci będą mieć 55 głosów elektorskich. I walka cały czas jest o Florydę, dlatego że Floryda potrafi zaskakiwać, czasami potrafi głosować, jak to było w przypadku Baracka Obamy, na Baracka Obamę, który był z Partii Demokratycznej, a znowuż 4 lata temu Floryda wybrała Donalda Trumpa, czyli kandydata z Partii Republikańskiej. Dlatego teraz, jak właśnie słyszycie o tym, jak to jest i dlaczego takie jest właśnie zamieszanie, dlaczego najczęściej się słyszy, kto wygra na Florydzie, kto wygra w Teksasie, kto wygra w Pensylwanii, kto wygra w Michigan, to właśnie dlatego, że to są dosyć duże stany, które mają dość dużą liczbę elektorów ludzi, którzy decydują o tym, kto zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych, i to są stany, które mogą iść albo w jedną, albo w drugą stronę. Tak więc najważniejsze, co jest zapamiętać, to głosy ludzi przekładają się na te głosy elektorów. Elektorzy, jest ich 538 w całym kraju i trzeba zdobyć przynajmniej 270 głosów elektorskich, żeby zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych. Tak więc dziękuję za uwagę i do miłego.